Z tego odcinka dowiesz się, czym są pętle w programowaniu, do czego się ich używa i jak napisać każdy z trzech rodzajów pętli w PL/SQL. Puk, puk, dzień dobry. Z tej strony Darek, witam na kanale Nieinformatyk, gdzie dzielę się z Tobą sprawdzoną wiedzą i konkretnymi umiejętnościami, które pozwolą Ci zbudować karierę programisty baz danych. Pomysłodawcą tego odcinka jest użytkownik Las Palmas. Bardzo Ci dziękuję za propozycję. Jeśli Ty masz swoją, to nie wahaj się zapisać ją w komentarzu. Wspomnę jeszcze tylko, że ponieważ jest to odcinek mocno techniczny, no to pojawi się tutaj trochę kodu, który oczywiście możesz pobrać ze strony, którą znajdziesz w opisie tego nagrania. W opisie znajdziesz też tak zwany timestamp, czyli zbiór fragmentów czasowych, po kliknięciu których zostaniesz przeniesiony do konkretnego fragmentu nagrania. My za chwilę już przechodzimy do ekranu mojego komputera, gdzie zacznę wyjaśniać, dlaczego warto korzystać z pętli i czym jest iteracyjne wykonywanie kodu. Jeśli natomiast interesowałby Cię konkretny fragment nagrania, no to dzięki tym timestampom możesz do niego w wygodny sposób przejść. Do czego możemy więc używać pętli? Pętli używamy do tego, żeby wykonywać kod iteracyjnie. O co chodzi? Standardowo kod, który wykonujemy w bazie danych, wykonywany jest sekwencyjnie, to znaczy polecenie po poleceniu. Zobacz, że gdy napiszę takie polecenie, wypada dodać tylko polecenie uruchamiające konsolę. No i teraz napiszę proste polecenie, które powinno wyświetlić trzy informacje. Polecenie 1, polecenie 2, polecenie 3. No to kod wykonał się od góry do dołu. To oznacza sekwencyjne wykonywanie kodu, czyli kod jest wykonywany po kolei, tak jak zapiszemy polecenia, tak będą wykonywane. Wykonywanie kodu warunkowe to jest klauzula if, która pozwala nam określać, żeby wykonać część kodu, a część opuścić, no ale to temat na oddzielny odcinek, więc dzisiaj nie będę tego zagadnienia poruszał. Mówię Ci tylko, żeby uzupełnić tą wiedzę, którą się dzielę z Tobą dzisiaj. I jest jeszcze wykonywanie kodu iteracyjne, która polega na tym, żeby wykonywać kod, ale wielokrotnie, czyli my napiszemy jakąś linijkę kodu i ona będzie wykonywana wielokrotnie przez zadaną przez nas ilość czasu albo przez zadany przez nas sposób. I kiedy potrzebujemy wykonywać kod iteracyjnie? Wyobraź sobie, że chciałbym wyświetlić na konsoli, czyli tutaj w tym miejscu, wszystkich pracowników, których zatrudniam. I teraz zakładając, że byłaby to na początku jedna osoba, no to nie ma problemu, piszę kod taki jak widzisz na ekranie, czyli zwykłe polecenie select i wybieram sobie pracownika o ID na przykład 100. Wykonując teraz taki kod, widzę, że zwróciło mi informację o pracowniku o tym ID. Możemy to sprawdzić w tabeli z employees. Widzimy, że employee ID o 100, nazwisko to King. Gdybym teraz jednak tych pracowników miał więcej, to sprawa się komplikuje. No wyobraź sobie, że pracowników jest trzech. Co muszę zrobić, żeby wyświetlić na konsoli nazwiska trzech pracowników? Muszę skopiować te polecenie.
Załóżmy, że mają ID od 101 do 102 i znów wykonuję taki kod. No tyle tylko, że takie rozwiązanie ma wiele wad. Jakie to są wady? Po pierwsze, wadą jest to, że powielamy kod. To znaczy, jeśli zmieniłaby się nazwa kolumny last name na przykład nazwisko, to teraz chcąc, żeby mój kod działał prawidłowo, musiałbym to zmienić w tych trzech, a w zasadzie czterech miejscach, bo też tu tak zdefiniowałem typ danej zmiennej v nazwisko. Gdyby na pracowników było 100, to musiałbym to w 101 miejscach zmieniać. No i to jest poważny problem. Druga rzecz jest taka, że kod jest dużo mniej czytelny, ponieważ gdybyśmy tu mieli jedną instrukcję, która by była w kółko wykonywana, a w zasadzie ta instrukcja byłaby w kółko wykonywana, no to byłoby widać, co robiliśmy. Natomiast gdy tych instrukcji jest tak dużo, no to nie mam gwarancji tego, że gdyby ten kod był wystarczająco duży, to tu bym zobaczył na przykład taki zapis. Teraz, kiedy bym wykonał ten kod, no to widzę, że trochę zakłamałem, że ktoś ma jakieś łączone nazwisko Kochar Kowalski, co nie jest przecież prawdą, bo sobie to dodałem. Ale gdyby tych tu wywołań wypisania na konsoli było bardzo dużo, to łatwiej byłoby Ci to przeoczyć. Więc w jakimkolwiek języku programowania, ale dublowanie kodu, dublowanie logiki, czyli zapisywanie w jednym niż więcej miejscu tego samego, nie jest zgodne z praktykami programistycznymi i warto tego unikać. Stąd musimy się nauczyć pisać pętle i ja Ci teraz pokażę, jak napisać pętlę na potrzeby takiego zadania, żeby wyświetlić po prostu wszystkie nazwiska na konsoli. No a później przejdziemy do bardziej szczegółowego omawiania wszystkich rodzajów pętli, jakie są w PL/SQL-u. Czyli tak, to co musimy zrobić, to zostawić sobie selecta i wywołanie, żeby ten kod wyświetlał mi nazwiska wielokrotnie, muszę go umieścić w pętli. A to znaczy, że muszę go zapisać między instrukcjami loop i end loop, czyli pętla i koniec pętli. Tu musimy dokonać małej modyfikacji, mianowicie ponieważ chcemy, żeby to byli wszyscy pracownicy, no to ten select powinien zwracać wszystkich pracowników, to robi. No i musimy tu dodać jeszcze instrukcję for, bo to jest jeden z typów pętli, o którym będziemy sobie jeszcze dzisiaj więcej mówić. Piszemy takiego selecta. Teraz tak naprawdę tu musimy się odnieść do kolumny last name. No i jest tu dlatego, ponieważ tu mamy i, to już tak naprawdę jest nam niepotrzebne. I teraz zobacz, że gdy wykonam taki kod, To wyświetliłem wszystkie nazwiska, wykonując tak naprawdę jedną instrukcję. Ile razy ją wykonuję? No tyle, ile jest pracowników, a dokładnie jest to liczba 107, więc 107 razy wykonałem tą instrukcję, zamiast kopiować 107 razy selecta tylko i wyłącznie z innym identyfikatorem ID. I zobacz, że to jest o tyle fajne, że bez względu na to, ilu jest pracowników, ten kod wygląda tak samo. Jeśli dodałbym teraz inserta, zrobiłbym jakiegoś update'a, usunąłbym na przykład tych pracowników, to ja w tym kodzie nic nie zmieniam. No i to jest kolejna zaleta pętli, że pętli akurat for, że ona zwraca tyle razy się kręci, tyle razy iteruje, mówiąc profesjonalnie, ile mamy rekordów zwracanych przez nasze zapytanie. Oczywiście to, co jest fajne, to to, że wszystkie rodzaje pętli, które będziemy sobie teraz omawiać, są rodzajami pętli, które występują w wielu językach programowania, nie tylko w językach programowania bazodanowych czy PL/SQL-u. W związku z tym ta wiedza, którą przyswoisz sobie dzisiaj, będzie procentowała również w przyszłości, bez względu na to, czy będziesz pisał w Javie czy Pythonie. I w międzyczasie małe wtrącenie, zanim przejdziemy do omawiania tych trzech rodzajów pętli. Wkrótce poprowadzę dla Ciebie szkolenie, a w zasadzie umożliwię Ci zapis na szkolenie, kompleksowe szkolenie z języka programowania PL/SQL, gdzie będziemy omawiać temat pętli, ale też wielu innych tematów. No i zapisy na te szkolenie będą przez pewien okres w bardzo promocyjnych cenach. O zapisach będę informował mailowo, więc jeśli jeszcze Cię tam nie ma, to zachęcam Cię, żebyś się tam zapisał, no bo w innym przypadku może się po prostu przegapić. Przejdźmy więc do pętli i zanim będziemy omawiać te trzy rodzaje pętli, jeszcze słowo wstępu o tym, czym są pewne słowa kluczowe. Mianowicie w języku programowania PL/SQL w pętlach możemy wykorzystywać słowa kluczowe takie jak exit i continue. I co one oznaczają? Exit oznacza warunek wyjścia, a continue warunek przejścia do kolejnej iteracji. Czyli w tym przypadku, gdy napisałem taki kod, on oznacza tyle tylko, że będę wyświetlał w konsoli wartość zmiennej x do momentu, kiedy osiągnie ona wartość 18. Czyli mamy deklarację zmiennej, ma ona wartość 0, tu mam początek pętli, tu koniec. Zwiększam tą wartość o 1, wyświetlam to na konsoli, sprawdzam, czy x się równa 18. No nie równa się, no bo najpierw był 0, 0 plus 1 to 1, wyświetlam jedynkę. Co się dzieje, jeśli niespełniony jest warunek? Idę znowu do tego polecenia. Mam już wartość 1. 1 plus 1 to jest 2. Wyświetlam dwójkę, sprawdzam, czy się równa 18 i tak dalej, i tak dalej. Więc ten kod wyświetli wszystkie liczby od 1 do 18. Natomiast jest jeszcze instrukcja continue, która pozwala nam wykonać kolejną iterację. Możemy napisać słowo kluczowe continue when Na przykład x równa się 5 or x równa się 10. Czyli w sytuacji, kiedy x będzie miał wartość 5 lub 10, no to pętla się, ten napis, te polecenie nie zostanie wykonane. Po napotkaniu tego polecenia przejdzie program do kolejnej iteracji. Czyli zobacz, w tym momencie wyświetliłem liczby od 1 do 18 standardowo, ale z wyjątkiem tego, że nie ma piątki, jest po czwórce od razu szóstka i nie ma dziesiątki, po dziewiątce jest od razu jedenastka. No i tyle tych bardziej teoretycznych rozważań. Przejdźmy do bardziej praktycznych przykładów. Zaczniemy od pętli prostej. Przygotowałem tu taki kod. Generalnie idea tego kodu jest taka, że symulujemy sytuację, że siedzimy w domu i zastanawiamy się, czy wyjść na spacer. No ale niestety pada deszcz i z informacji, które uzyskaliśmy gdzieś tam ze strony internetowej, bo sprawdziliśmy pogodę, okazuje się, że deszcz wkrótce przestanie padać. Konkretnie będzie to miało miejsce, dzisiaj jest 6, przepraszam, dzisiaj jest 6 marzec, około godziny 9 i mamy informację, że wtedy przestanie padać deszcz, więc będziemy mogli wyjść na spacer. Więc idea programu jest taka, żeby sprawdzać co sekundę, czy deszcz przestał padać. Jeśli tak, to wychodzimy z domu. Jak wygląda program? Mamy informację, wyświetlamy ją, że siedzimy w domu, zastanawiamy się, czy wyjść na spacer. Później mamy pętlę i wyjdziemy z pętli dopiero wtedy, kiedy będzie już słońce, czyli mamy informację hura, deszcz przestał padać i wyświetlamy również datę. A co się dzieje w pętli? No w pętli na pewno musimy, no wyświetlam informację, że będziemy sprawdzać pogodę, więc w związku z tym wyświetlam też datę, a w zasadzie samą godzinę, no bo wiadomo, że dzień, kiedy ja to nagrywam, no to jest 6 marzec i on się nie zmieni, bo ten program nie będzie się tak długo wykonywał. Tu mamy instrukcję, która pozwala uśpić program na jedną sekundę, czyli gdy program dojdzie do tej linijki, to po prostu na sekundę się zatrzyma. No a później mam warunek, żeby wyjść z tej pętli wtedy, kiedy data obecna, aktualna, równa się zmiennej wyjścia słońca. Żeby nie wykonać programu nieskończonego, no to ja sprawdzę jeszcze, jaka jest data konkretnie, żeby wybrać datę przyszłą. Widzę, że jest 8:59:11, więc ja tu dam na przykład 30. Wykonam teraz ten kod. No i zobacz, program się wykonuje, wykonuje. Na sekundę jest usypiany. Sprawdzamy, kiedy dojdziemy do daty, która jest podana tutaj, czyli 6 marzec. O, i widzimy, mamy wyniki, czyli jak kod zadziałał. Najpierw wykonała się ta instrukcja. Następnie ta instrukcja, pomimo że zobacz, jest zapisana jedynie raz, Była wykonywana kilkanaście czy kilka razy. To możemy policzyć, 10 razy dokładnie była wykonywana, bo w momencie wykonywania kodu 10 sekund trwało to, aż wyjdzie słońce. No i kiedy już wykonaliśmy, ten warunek został spełniony, exit when, o którym mówiliśmy również w poprzednim przykładzie, no to mogliśmy wyjść z pętli, a tym samym wyświetliłem informację, że już deszcz przestał padać. Zgodnie z tym, jaka jest data wyjścia słońca, rzeczywiście tak było. O 8:59 i 30 sekund wyszło słońce, mogliśmy się udać na spacer. No i to była pętla prosta. Dlaczego pętla prosta? Ponieważ zawiera tylko słowa kluczowe loop i end loop. Natomiast jest jeszcze pętla while i pętla for, która oprócz loopa i end loopa ma jeszcze tutaj wyżej zapisanych parę instrukcji. No i przejdziemy teraz do pętli while. No dobra, to jak zmodyfikować pętlę prostą na pętlę while? Wbrew pozorom nie jest to wcale takie trudne. Musimy napisać słowo kluczowe while i tu musimy zapisać warunek, kiedy będziemy do tej pętli wchodzić, czyli do pętli będziemy wchodzić, jeśli spełniony jest warunek, który tu zapiszemy. A chcemy wejść do pętli wtedy, kiedy sysdate będzie mniejszy od v wyjście słońca, czyli dopóki nasza aktualna data nie dojdzie do momentu, kiedy słońce wyjdzie, no to będziemy w kółko wyświetlać informację, że pada deszcz pomimo naszego sprawdzenia. W związku z tym to, co się zmieniło względem pętli prostej, to to, że warunek, tu był warunek wejścia, a teraz tak naprawdę zapisujemy warunek, przepraszam, tu był warunek wyjścia, a teraz zamiast warunku wyjścia w tym miejscu, tu zapisujemy warunek wejścia. No i w środku exit nie jest potrzebny, zostawiamy oczywiście instrukcję, żeby przez sekundę program się zatrzymał. No dlaczego to zapisujemy? Dlatego, że w ciągu jednej sekundy mielibyśmy tu bardzo wiele informacji tak o tej samej wartości daty, więc to by było bez sensu. Tradycyjnie muszę znowu sprawdzić godzinę, żeby poprawić tą datę, czyli mamy już godzinę 9:02 24, to zrobię 9:02:50, no i wykonam ten kod. No i znowu program się wykonuje, a w zasadzie czekamy na moment, kiedy data będzie równa zmiennej v wyjście słońca, no bo to oznacza, że wtedy ten warunek nie będzie spełniony, a jeśli nie będzie spełniony, to nie wejdziemy do pętli. O, no i widzimy znowu, uruchomiliśmy kod o 9:02 35 sekund, gdy nastała godzina 50 sekund po dwie, znaczy 50 sekund po 9:02, no to już słońce wyszło i mogliśmy wyjść, co widzimy również w naszym komunikacie. A więc to jest druga pętla while. Oczywiście na koniec tego odcinka powiem Ci jeszcze, którą kiedy korzystać, bo na ten moment zauważyłeś, że zarówno pętla prosta, jak i pętla while, a zaraz się okaże, że też pętla for może działać mniej więcej dla tego samego przykładu zadania. W związku z tym warto wiedzieć, kiedy na jaką się zdecydować.
Przejdźmy więc do pętli for. Żeby napisać pętlę for, zamiast while piszemy tu for i in. No i tak naprawdę mamy dwie rodzaje pętli for. Pętlę for liczbową i kursorową. Kursorowa to pętla, która dotyczy czytania danych z bazy, a w zasadzie polecenia select, więc w tym momencie nie ma ona u nas zastosowania. Natomiast możemy wykorzystać pętlę for liczbową. I ta pętla jest o tyle specyficzna, że ona określa, ile razy program ma się wykonywać. Czyli pętla for liczbowa określa nam na przykład wykonaj się, to oznacza wykonaj się 10 razy. Natomiast no, my nie wiemy, ile razy ma się ona wykonać, natomiast wiemy, kiedy wyjdzie słońce. W związku z tym możemy założyć, że dostaliśmy informację ze stacji meteorologicznej, że w ciągu godziny będzie słonecznie. W związku z tym zamienię tu warunek na wykonuj się od 1 do 3600 razy, no bo 60 sekund razy 60 minut to jest godzina. No i w tym poleceniu będę się wykonywał 3600 razy, no chyba że wcześniej spełnię warunek. Jaki warunek? No exit when sysdate równa się v wyjście słońca. Czyli będę się wykonywał 3600 razy do momentu, kiedy ten warunek nie będzie spełniony. Jeśli będzie spełniony, to wyjdę z pętli, no i wyświetlę ten komunikat. A, bym zapomniał, znowu musimy poprawić datę. 9:05:51, no to ja dam 9:06:15, no i wykonuję kod. No i widzimy, że musieliśmy czekać 14 sekund na wyjście słońca, a więc bardzo szybko. No i to jest kolejna pętla, która znowu działała dokładnie w ten sam sposób, może nie w ten sam dokładnie, ale w podobny sposób, bo pozwalała nam zaimplementować sytuację, że czekamy ze spacerem, aż wyjdzie słońce, znając moment tego wyjścia tego słońca. No i skoro była już pętla prosta loop, była pętla while, była pętla for liczbowa, to została pętla for kursorowa i to jest tak naprawdę pętla, którą już pisaliśmy. Czyli pozwolę sobie zamienić przykład, bo ten nie będzie miał zastosowania za bardzo dla pętli kursorowej, ale to jest ta pętla, którą pisaliśmy na początku tego odcinka, czyli mamy instrukcję loop i end loop, w środku polecenie, które chcemy wielokrotnie wykorzystywać. Tu mamy znowu for i in, natomiast zamiast tutaj pisać wartość liczbowa, dwie kropki, wartość druga liczbowa krańcowa, czyli na przykład od 1 do 10, no to tu mamy polecenie select, które zwraca jakieś wyniki. W tym przypadku zwracane są nazwiska wszystkich pracowników, w związku z tym to, co będziemy wyświetlać, to poprzez odniesienie się do tego indeksu będziemy wyświetlać nazwiska. No i tu nie ma większej filozofii, więc myślę, że to już jest po tych wszystkich przykładach zrozumiałe. To, co chciałbym Ci jeszcze pokazać, to mianowicie pętlę zagnieżdżoną, ponieważ w jednej pętli możemy umieścić inną pętlę. Wyobraź sobie taką sytuację, że mamy na przykład pętlę for od 1 do 10, no i wyświetlamy ten indeks, tak? Wyświetliliśmy 10 liczb. Natomiast w ramach jednej pętli możemy zagnieździć kolejną pętlę, czyli tu możemy znowu napisać for, dajmy inny indeks j in 1.10 loop end loop, co znaczy, że dla każdego uruchomienia, dla każdej iteracji pętli zewnętrznej zostanie uruchomionych 10 iteracji pętli wewnętrznej. I teraz, żeby wyświetlić coś tu sensownego, to wyświetlmy liczbę z iteracji zewnętrznej, kropka, liczba z iteracji wewnętrznej, czyli i. Tu musimy połączyć te napisy kropką i dodać j. Zobaczmy, co takiego teraz wróci ten program. Proszę bardzo, widzimy pierwszą iterację pętli zewnętrznej, która została wykonana 10 razy. Weszliśmy do jedynki, mieliśmy jedynkę. Dla jedynki wykonywaliśmy 10 razy pętlę wewnętrzną, stąd wyświetliliśmy 1, 1, 1, 2, 1, 3 aż do 10. Następnie, skoro dla jedynki wyświetliliśmy już dziesiątkę, no to ta pętla się skończyła, więc weszła do kolejnej iteracji, czyli do dwójki. No i znowu wyświetlaliśmy liczbę od 2 do 10 i tak doszliśmy aż do 10, 10. I to jest pętla zagnieżdżona, więc wiesz już też, że pętle można w sobie zagnieżdżać. To nie muszą być koniecznie pętle tego samego rodzaju, czyli w pętli while może być pętla prosta, a w pętli prostej może być pętla for. To, co chciałbym Ci jeszcze pokazać, to istnienie pętli nieskończonej, czyli pętli, która się będzie wykonywała w nieskończoność, a tak naprawdę nie tyle w nieskończoność, ale do momentu, aż nasz komputer się nie zwiesi. Jeśli zapiszę program w ten sposób, to tak naprawdę napisałem: wykonuj tą instrukcję w nieskończoność. No i w takiej sytuacji zablokuje się nam SQL Developer i rozwiązań jest kilka, ale najprostsze i najczęściej wykorzystywane to jest operacja kill session, czyli po prostu zabijamy sesję w bazie danych, która taki kod wykonuje. Więc ja w tym momencie uruchomię drugie okno SQL Developera. Zobacz, że tu jestem zalogowany jako użytkownik HR w kontenerze PDB1. OK, mam drugie okienko i zaloguję się jako użytkownik system do kontenera CDB root, czyli to jest ta sama baza danych, tyle tylko, że kontener administracyjny. Tu mamy taką zakładkę monitor sesji.
I widzimy sesję użytkownika HR, czyli to jest ta moja sesja. I teraz zobacz, że kiedy wykonam ten kod, to on się będzie kręcił w nieskończoność. To jest sesja, która tak naprawdę zawisła. Widzimy, że tak naprawdę skończyło nam się miejsce w buforze, bo wyświetlaliśmy tu, zapisywaliśmy wartość do konsoli, więc żeby ten kod działał trochę dłużej, to sensowniej będzie tu napisać po prostu null, czyli nie będziemy tak naprawdę nic robić nieskończoną <laughs> ilość czasu, co by każdy chciał robić, na pewno na emeryturze, więc wykonujemy jeszcze raz. No i widzimy, jest nasza sesja HR, jest nasz kod, który jednak się będzie kręcił, kręcił aż do momentu, kiedy zabraknie pamięci i komputer się zwiesi, więc to, co możemy zrobić, to możemy kliknąć prawym na tą linijkę, kliknąć Kill Session, zastosuj. Sesja została oznaczona do zabicia. Gdy wrócimy do niej, to widzimy, że straciliśmy połączenie z bazą danych jako użytkownik HR i sesja została zlikwidowana. Your session has been killed. I już ostatnia rzecz, którą chciałbym Ci pokazać, a jest naprawdę bardzo ważna, to kolejność poleceń, które zapisujemy w instrukcji loop, czyli w loop, a end loop. O co chodzi? Chodzi o to, że w zależności od tego, w którym momencie zapiszemy tę instrukcję do wykonania kolejnej iteracji, czyli continue when albo wyjścia z pętli exit when, to od tego zależy, jakie operacje wykonamy w ramach tej iteracji, w ramach tego obiegu. To znaczy, jeśli ja zamieniłem tutaj kolejnością DBMS exit, to oznacza tyle tylko, że kiedy zostanie spełniony ten warunek, to nastąpi wyjście z pętli. A to oznacza, że ten kod, ta instrukcja nigdy, nigdy nie będzie wykonana, ponieważ 1 równa się 1 to warunek spełniony. Zobacz, że gdy wykonamy te polecenie, oj, musimy włączyć konsolę, bo zabiliśmy sesję i się nam ustawienia wyzerowały. OK. Teraz wykonajmy kod. Widzimy, że mamy informację polecenie przed loop, polecenie po loop. Polecenie w loop nie zostało wykonane. Dlaczego? Bo po wejściu do pętli od razu był spełniony warunek wyjścia. Gdy jednak zamienię je kolejnością, no to zobacz, że oprócz tego, że mam informację polecenie przed loop i po loop, mam jeszcze polecenie w loop, ponieważ weszliśmy do pętli, wykonaliśmy kod i dopiero w tym miejscu sprawdzaliśmy warunek, kiedy możemy z pętli wyjść. Jak sam widziałeś, jedno zadanie jesteśmy w stanie wykonać Korzystając z wszystkich trzech rodzajów pętli. Naturalnym więc wydaje się być pytanie, no dobra, to który rodzaj pętli w danym przypadku wybrać? I tu bardzo często programiści, no skoro jedno i to samo zadanie jesteśmy w stanie wykonać w ten sam sposób, no i to nie jest żadna nowość w programowaniu, bo w wielu sytuacjach tak się właśnie zdarza, no wybierają na chybił trafił. A to dosyć poważny błąd, ponieważ jeśli wybierzemy nieodpowiedni rodzaj pętli, no to ten kod jest mniej czytelny. Więc jak wybrać spośród pętli prostej, pętli while i pętli for? Zacznijmy od tej ostatniej. Z pętli for, bez względu na to, czy jest to pętla for liczbowa czy kursorowa, czyli kiedy mamy ten select, korzystamy wtedy, kiedy wiemy, ile razy pętla ma się wykonać. Czyli w przypadku pętli for liczbowej określamy wykonaj się od 1 do 10 czy od 2 do 40, no i wtedy wiemy, ile razy chcemy ją wykonać. W przypadku pętli for kursorowej są to wszystkie rekordy zwracane przez select. I żeby tak było, żeby ta pętla for była czytelna, jest to technicznie możliwe, ale zgodnie z zalecanymi praktykami odradzane, nie korzystać tam z instrukcji exit. Czyli kiedy korzystamy z pętli for, między loop a end loop nie piszemy exit. My w odcinku tak zrobiliśmy. Ja to napisałem tylko i wyłącznie dlatego, żeby Ci pokazać, że korzystając z pętli for też jesteśmy w stanie wykonać te zadanie z prognozą pogody. Natomiast w praktycznym zastosowaniu z pętli for korzystamy wtedy, kiedy wiesz, ile razy pętla ma się wykonać. Pozostałe dwie pętle, pętlę prostą, czyli zwykły loop i pętlę while, z nich korzystamy wtedy, kiedy nie mamy wiedzy na temat tego, ile razy pętla ma się wykonać. I różnica między while a pętlą prostą jest taka, że z pętli while korzystamy wtedy, kiedy kod nie musi się wykonywać minimum jeden raz. Mam nadzieję, że pamiętasz, bo pokazywałem to, jak istotne jest znaczenie, a w zasadzie kolejność poleceń między loop a end loop. Kiedy mamy pętlę prostą, to jesteśmy w stanie umiejscowić w dowolnym miejscu polecenie exit albo exit when, czyli ten warunek mówiący o tym, kiedy z pętli mamy wyjść. W związku z tym, jeśli nie wiemy, ile razy pętla ma się wykonać, to korzystamy z while albo loop i teraz, jeśli chcemy, żeby w pętli polecenie zostało wykonane choć jeden raz, to korzystamy z pętli prostej, bo wtedy w loop napiszemy polecenie, a gdzieś poniżej instrukcję exit. Natomiast jeśli nie wiemy, ile razy pętla ma się wykonać i nie jest wskazane, żeby ona wykonywała się minimum raz, nie jest to obligatoryjne, no to wtedy korzystamy z pętli while. Dlaczego? Ponieważ pętla while ma na samym górze warunek. Jest to zarówno warunek wejścia, jak i wyjścia. To znaczy ten warunek, który piszemy po słowie kluczowym while, określa, czy polecenia wewnątrz pętli zostaną w ogóle wykonane, a jeśli tak, to jak długo będą wykonywane, to znaczy będą wykonywane do momentu, aż ten warunek jest spełniony. Gdy przestanie być spełniony, to wtedy ma miejsce wyjście z pętli. W związku z tym, podsumowując, pętlę for używamy wtedy, kiedy wiemy, ile razy ma się pętla wykonać. Pętlę while stosujemy wtedy, kiedy nie mamy takiej wiedzy i nie musi się polecenie wykonać nawet jeden raz. Natomiast pętlę prostą loop używamy wtedy, kiedy nie wiemy, ile razy ma się polecenie wykonać, ale chcemy, żeby wykonało się jeden raz. No i w pętli w prostej, w przeciwieństwie do pętli for i pętli while, musimy obligatoryjnie użyć exit, ponieważ wtedy, jeśli byśmy tego nie zrobili, to stworzylibyśmy pętlę nieskończoną. Oczywiście błędy w programowaniu można popełniać nie tylko w przypadku pętli. Przypominam Ci więc, że możesz zupełnie za darmo pobrać poradnik, gdzie opisałem 7 najczęstszych błędów popełnianych przez programistów PL/SQL, więc możesz go pobrać, udając się do strony, którą też znajdziesz w opisie tego filmu. A gdybyś chciał zdobyć jeszcze więcej wiedzy o programowaniu, to zachęcam Cię do tego, żeby obejrzeć inne materiały na moim kanale, gdzie wyjaśniałem m.in. czym jest kursor oraz jak działa trigger.